Dzisiaj przyjechałem samochodem w poszukiwaniu śniegu <laughs> w górach. Wiecie co? Zanim człowiek wróci do pracy, trochę chłodnawo jest, dlatego wziąłem, przeszukałem na mapie, że tu jest droga. Można przejechać, nie trzeba mieć a side by side albo quada. Można bardzo fajne tereny przejechać. O, tu sobie można stanąć samochodem. Tam w dole jest taka, taki kanion. A tu zwykła droga prowadzi, wiecie, nazywa się Wheeler Pass. Minąłem już jeden samochód tutaj. Nie wiem, dokąd mnie ta droga zaprowadzi. Właśnie chcę zobaczyć, gdzie ona idzie. W tych górach tutaj. Ale widoki są rewelacyjne. Wam powiem, że te miejsca, gdzie byłem, były piękne, ale tutaj jadąc, to wolałbym mieć Raptora, chociaż ten też ma na cztery koła napęd. Cały czas mam włączone ciśnienie na, na opony, patrzę, czy czasem gdzieś kapcia nie chwycę. No i jadę. Jadę się przejechać, zobaczyć, co tu są za, za tereny. I za każdym razem, jak gdzieś wyjeżdżam, jest coś nowego i coś, co mnie bardzo tak się podoba. Bo nawet żeby przejechać się samochodem tutaj, to jest bardzo fajny odcinek drogi, wiecie? Osobówką podejrzewam, żebym nie pojechał, bo było parę miejsc, że no można byłoby się zagrzebać osobówką i byłoby za nisko troszkę. Jednak pick-up jest wyższym samochodem, no to jest troszeczkę łatwiej przejechać. Ale cały czas się wspinam do góry. No widzicie, teraz też przy, przycisło go troszkę, bo górka się zrobiła i był miększy piach. Powiem wam, że jestem już wysoko w górach. Tutaj w ogóle roślinność jest całkiem inna. Nawet śnieg już tutaj jest. Widzicie? Leży troszeczkę śniegu. Ta roślinność tutaj jest strasznie wybujała. Ona będzie pięknie wyglądać na wiosnę, bo teraz jest zima, nie? No to wszystko jest pożółknięte, ale na wiosnę to wszystko jak zacznie się odradzać. Przed chwilą miałem taki ostry podjazd pod górę, aż musiałem włączyć na cztery koła napęd, bo czułem, jak momentami łapały dwa koła i nie zaczynał mielić w miejscu. Znalazłem śnieg. Znalazłem śnieg. Jadę. Jest pierwszy <laughs> dzień świąt, a ja jadę po górach. Kurczę, mówię wam, taki troszeczkę offroadowy teren. Zobaczcie, znowuż będzie ostro pod górę, ale będzie piękny widok zaraz.
Tylko te drzewa chciało odsłonić. Tutaj chyba coś czuję, że można będzie na kemping stanąć, bo droga skręca ostro w prawo. A tutaj na wprost jest takie miejsce do zaparkowania. Widzicie? Tam można sobie zaparkować. Jasny gwint, ule, kurde. No trochę się żarty skończyły, powiem wam. Tutaj tak już człowiek tak jedzie <laughs> troszeczkę z duszą na ramieniu, bo nie wie, co go czeka. Jak to pierwszy raz się tak jedzie. No i trzeba powoli jechać, w razie jakby z naprzeciwka coś miało wyskoczyć, nie? Ale chodzi chyba, wychodzi na to, że ja tą drogą przejadę przez całe te góry. Patrz. I znalazłem zimę. Samochód dotknie śniegu. Wow, normalnie w szoku jestem. Opony dotknęły śniegu. Tak żebyście nie mówili, że, że nie ma zimy. To jadę po śniegu. Ale jest pięknie, co? No to teraz mam cyka. Bo jest naprawdę ostro w dół. Jest zaśnieżone. Boję się, żebym czasem nie pojechał. Sprawdzam hamulce co jakiś czas. Zobaczcie, jak tam w dół jest przepaść. Skrzypi śnieg? Wow, skrzypi śnieg. Ale zimę znalazłem. Koła mieszają. <laughs> Robi się coraz ciaśniej. No normalnie w szoku jestem. Gdzieś ten zaworek się wybrał. Ale człowiek ma czasami dziwne pomysły. Patrz, no kura zima. Normalnie zima, śnieg i, i góry. Także jakby ktoś myślał, że ja tylko na pustyni mieszkam, to nie, nie mieszkam tylko na pustyni. Bo ma bardzo blisko do, do potężnych gór. Że tylko są kaktusy? Nie. Choinki też są. Śnieg jest, zima. No dosłownie są te góry, do, w które ja przyjeżdżam. Tylko że ja nigdy się nie... Był kiedyś jeden raz, pamiętacie, ja tak wyjechałem na taką właśnie drogę i mówię w prawo, ale mówię, to będzie na inny wyjazd. I tak dzisiaj postanowiłem, mówię, mam chwilę czasu, przejadę, zwiedzę te tereny tutaj samochodem. Bo tu jednak trochę daleko motorkiem jechać, znaczy tym side by side'em. Ty, no normalnie, o, stawia mnie w poprzek, zaraz trzeba będzie cztery koła włączyć. Ale śniegu, ja cię sunę.
No normalnie zima. Bez jaj. Coś jedzie. Kurwa, jak my się tu miniemy? Aha. No bez jaj. Nie ma, nie ma wyjścia. Trzeba przełączyć naprawdę na... Nie na sport. Nie to. Nie to, nie to. Nie deep snow. Slippery. Na cztery koła się przełączę, okej. Gostek uciekł w taką boczną drogę, wiecie? Ty no, bo tu już kurde jest sporo tego śniegu. I jest ostro pod górkę. Na cztery koła jakbym nie dał, to, to nie podjedziesz. No to pięknie. No to pięknie i Zaborek znalazł miejscówkę, patrz. Tu sobie przyjeżdżasz na kemping. W takich drzewach, widzisz? Stajesz sobie, kurwa, jak masz taki autobusik, kempera czy coś. Pięknie. Na cztery koła, a trochę buzuje. To nie są opony w teren, nie? Ale widać, że ktoś jeździł, bo są ślady samochodów. Znaczy on jechał tym pick-upem. Ale jaja, patrzcie, jaka zima. Mieszkasz na pustyni, a w śniegu jeździsz. Trzeba okulary zdjąć, bo ciemno. Taką wam dzisiaj wycieczkę zrobię, wiecie? Po, po terenach bardziej śniegowych. Trochę wysiadłem, kurwa, muszę się przejść po śniegu, bo nie wiadomo, kiedy człowiek zobaczy śnieg znowuż. No nie bardzo te opony <laughs> są do tego terenu tutaj. Ale piękna pogoda. Piękna. Dobra, ruszam dalej. Zimno, skrzypi śnieg. No. No tutaj osobóweczką, tak na dwa koła. Napęd, nawet jakbyś miał na przód, jakby ciągnące były, to pod te górki tutaj byś nie podjechał.
Tu jest teren bardziej dla Raptora niż dla tego. No ale on też ma do grzęźnięcia po, po skałach, po tym wszystkim system. Bo tu bym nie wjechał raczej. No stary, powiedziałbyś, że to pustynia? Zobaczcie, no sami zobaczcie. Przecież to jest kawałek od domu ja mam. No to jakby normalnie w regularnych górach gdzieś jechał. Także powiedzenie Zaborek z Becią mieszkają na pustyni traci sens i to traci bezapelacyjnie, moi drodzy. Rozumiecie? Bo jak chcemy śnieg, to mamy śnieg. Chcemy drzewa, mamy drzewa. Chcemy skały, mamy skały. Mamy pustynię, dzikie konie, dzikie osły. I to wszystko w zasięgu dosłownie rzut, mały rzut beretem i już jestem w tym terenie. Na pewno nie jeden z was zdziwiony jest tym widokiem. Ja osobiście też. Wyobraźcie sobie, jak tutaj przyjdzie mocniejszy śnieg, to tędy się nie da przejechać. O kurwa! Ale skały. Ja cię, żeby skały, wiecie co robiły. Czekaj, wsteczny. Patrz. Patrz jaki widok. Nie no. Jedzie samochód, kurde, znowuż jakiś. Gdzie by się tu z nim minąć? <laughs> Tu się gdzieś z nim minę. Z Kalifornii. Z Kalifornii se przyjechali tutaj, kurde, do mnie, na moje rewiry. State Highway pięćdziesiąt dwa to pisze, że to jest droga stanowa. Do tego ludzie jeżdżą tędy. Ale tu już można saneczki brać, zapinać i ciągać. Pięknie, co? Ale numer. Pytałem moją Beatkę, chcesz jechać ze mną? Chcesz? Nie, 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 nie. Ona nigdy nie. To nie. Nie no kurde, patrzcie jaki widok. Rewelacja, rewelacja. Tu już się robi całkiem ciekawie. Jak drzewo obryte. Kurczę, wą, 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 wąski, co? Wąski teren. Tam jakiś potok płynie chyba, czy coś?
No typowa zima, ty no patrz. No w Polsce tyle śniegu nie macie, co ja na pustyni. Pierwszy dzień świąt. Śniadanie zjedzone. Mówię, muszę wyskoczyć trochę gdzieś z domu, bo jak nie wyskoczę, to oszaleję. I wyskoczyłem. Aha, i co tu znaczy? I to by było na tyle? I co? Wracamy? Karwasz twarz. Private property. Teren prywatny. No i dobra. Byłem tu, Tony Halik. Ale mi się teraz zdziwił. Nic, nawrotka. I wyjazd. Bardzo ładne tereny są. Wycieczkę sobie taką zrobić? Nic przyjemniejszego.
Śnieg się skończył, wyłączyłem na, na cztery koła napęd, bo teraz już zjeżdżam w dół. Z powrotem do doliny. Ale jak to mówią? Znalazłem zimę, tak? Znalazłem zimę, a wyprawa była znaleźć zimę. Udało się. Tam jaka skała jest fajna. Kurczę, żebym tak stanął, żeby było ją widać, jak tutaj kawałek podjadę. Zobaczcie, zaraz spróbuję to zbliżyć. O. Jakie skaliska? Heh. Tu jest takie miejsce kempingowe, gdzie możesz samochodem sobie stanąć. Co chwilę takie miejsca są. I w takich to właśnie widokach możesz sobie przykoczować parę dni, nie? Bardzo ładne miejsce. Bardzo ładne i nawet czyste, wam powiem. Patrzę, że śmieci nie ma. O, tam coś jest tylko. Ale w miarę czysto. No i ta góra tam. Bardzo ładnie, podoba mi się. Szyszunie jakieś dziwne. Spójrzcie, jak bardzo ładnie widać w tych kamerach do cofania. O, wysokiej rozdzielczości. Na elektrycznym. Po cichu. Walnął krychę z dzichu. Gdybym chciał kamerę włączyć tylną. Czekaj. No to do przodu włączyłem. Czekaj. To była ta nie. Tu jest, jakbym chciał haka. O. Ta. Mogę nadawać na żywo. Z przodu i z tyłu. Dziwne uczucie, bo tak wszystko w tej kamerze się oddala. U, jaki kamień tam był. O, teraz już będzie ostro w dół. Znaczy ostro. Cały czas w dół, bo trzeba zjechać aż tam hen do, w dolinę, nie? Widzicie, że tu wysoko, bo aż mi uszy dwa razy zatkało.
Nie wiem, mam nadzieję, że wam się podoba taka wycieczka po, po rewirach, bo ja to bardzo lubię. Bardzo lubię takie miejsca sobie spe, spenetrować, nie? Niech mi ktoś powie, że tu jest brzydko. O, coś jedzie z naprzeciwka, bo się kurzy. Ale tu jest szeroko, już można się minąć swobodnie. No trochę pod słońce, no ale to nic. A tutaj taki niezły zjazd jest w dół. Jakie kamole tu leżą. Skąd tu takie... O, jakieś kurde takie myszowate zwierzątka biegają przez drogę bardzo często. O, jakie kamole. To się tu przywiózł, bo one tu przecież nie wyrosły same. No tutaj motorkami gdzieś ktoś jeździł. Zaraz będą, jak zaczekacie chwilę, <clears throat> to zaraz będą ślady. Ale to tam chyba raczej właśnie na krosowcach jeżdżą, wiecie, na motocyklach crossowych. Bo to takie tylko ścieżki są. O, panie, kura, spokojnie mi tu. Okej. A ludzie sobie wycieczki tu robią. No. Bardzo fajnie można spędzić chwilę czasu. Trzeba uważać na tych zakrętach, żeby ci jakiś szaleniec nie wyskoczył. Widzicie tam takie ścieżki w górach, do, dosyć stromo w górę? No to tam raczej, to kurna, side by side'em by nie wjechał. To raczej są ścieżki na motocrossy. No to kilka jest. A przede mną znowuż kolejny fajny podjazd. Chociaż H G W, kurde, może i ktoś wjeżdża tymi czterokołowcami tam. No ale wątpię w to. Wątpię. Takie trochę kocie łby tutaj teraz są, panie. Będzie telepało teraz. No ale w oddali już widać całą, całą Dead Valley, martwą dolinę. Kurwa, normalnie nerki chcę odbić. Za szybko jedziesz, panie Rafał. Stanowczo za szybko.
Telefonu nie mogę opanować w ręku. Policja będzie łapać na radar.
Front K A van thirty-four seven five.
No jadą, kurna, szaleńcy jadą. Trzeba zamknąć okno. I pa na nich, pa. Ci to zapieprzają. Czołem, kurna, cycki malinowe. Flagę se wywalili, góra do góry dziesięć metrów. Ale dobrze, bo wiaterek w tamtą stronę jest, to kurz poszedł w tamtą. I pa, tu szeroko jak na autostradzie u Germańca. Normalnie tutaj to można Antonowem lecieć było, znaczy lądować. No proszę. Gdzieś tam skręca droga. Aha. Wiem, to jest do tego kanionu, co ja tam jeździłem motorkiem i... Właśnie mówię, jak tu wyjechałem, chyba gdzieś niedaleko z tego kanionu i mówiłem, że tu w prawo teraz co tą drogą wracam, że kiedyś tu przyjadę. I teraz właśnie byliśmy tutaj, a tam w dole to jest właśnie martwa dolina, Death Valley. Bo tu są góry, z tamtej strony są góry. O, fokusuj, fokusuj. No i pomiędzy idzie martwa dolina wzdłuż.
Front K A van thirty-four seven.
Kurde, z góry to się zasuwa. Powiem wam, że teraz tylko dojechać do miasta. Ja tam po drugiej stronie ulicy mieszkam. A tutaj ludzie o, stoją na kempingach, nie? Kempery porozbijane.
Nine.
Nie mów, że on z takiej odległością, tak daleko tą policję łapie, że szok. Death Valley jak na wyciągnięcie ręki. Kurde, zapylam jak, jak opętany. Tam następny kemping stoi, tu stoją po prawej kempingi. Ludzie spędzają normalnie cały rok tutaj na, na pustyni. Ale jakby to powiedzieć, mały rzut beretem i jesteśmy, kura, mam zimę, mogę się w śniegu utatlać, albo po prostu w piasku na dole, tak? O, tam kempingi stoją. Tam.
Blisko do miasta, blisko w góry mają, za darmo, nie muszą płacić za to. Kurczę, byle tylko śmieci nie zostawiali, nie? No i trzeba wracać do cywilizacji, tak? Czekaj, bo tutaj muszę skręcić w prawo. Okej. Trochę taka żwirowa ta droga, no ale było ciekawe. Tutaj tak trochę telepie. E, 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 e. Zaraz powinna być normalna już asfaltowa droga, moja droga asfaltowa. Tutaj jeszcze kawałek. No chyba jeszcze nie. Tu normalnie jest pole kempingowe. I tu się zaczyna asfalt.
K band thirty-two six six.
Tutaj, jak się nie mylę, to jest a, policja i sąd. Po prawej. Nie, to co to? To hotel jest. Dobra. Jestem w cywilizacji. Czyli wyjechałem koło tego hotelu starego, takiego wyglądającego jak stary hotel, nie? I mam zielone światło. Patrz na tego kurę. Patrz na kurna oszołoma, widziałeś? Widziałeś oszołoma? Kurę, chuduś, kurwa, się z choinki ujebał chyba. Dobra, po cichutku, za darmo, jedziemy dalej. Prądu mamy już teraz pełno, a akumulator nabity, że do domu dojadę na tym prądzie. Dobra, moi drodzy, wracam do domku. <laughs> Wielu z was prawdopodobnie tęskni za śniegiem, święta, śniegu nie ma, a ja ile, piętnaście minut, dwadzieścia i w śniegu. Także jeżeli komuś się podobał ten film, bardzo miło by było z waszej strony za jakiś komentarz i łapkę do góry. A ja zmykam, bo jutro trzeba już wracać do pracy. Także do zobaczenia w następnej odsłonie, moi drodzy. Trzymajcie się. Dzięki, że byliście przez tą chwilę po górach z Zaborkiem. Do usłyszyska. Cześć!